Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, Towarzysz Gugała. Właśnie zaczyna się moja kolejna przygoda, tym razem w Laponii, w północnej Szwecji, w bazie, polskiej bazie wędkarskiej Global Fishing u kolegi Tomka Kultysa. Witamy serdecznie, panie Tomaszu. Zgadywaliśmy się długo, wreszcie udało się dopiąć terminy, dopasować i spotkać się wspólnie nad wodą. Wypłynęliśmy sobie dzisiaj na jedno takie piękne, duże jezioro, gdzie będziemy próbowali jakieś szczupaki, okonie łowić. Słuchajcie, zanim w ogóle pojawią się kolejne materiały z łowienia, to chciałbym z Tomkiem troszeczkę porozmawiać o tym, co, jak, gdzie, dlaczego, kiedy, po co. Tomek, jak długo tutaj jesteś już w Szwecji, masz swoją bazę, urzędujesz na tych rejonach?
No cóż, bazę mam już trzeci sezon.
Trzeci sezon.
Trzeci sezon, rozwija się wszystko, nowe łowiska co roku powstają. Na przyszły rok też jakaś jest oferta nowa, nowe jezioro. Generalnie miejscówki są bardzo dobre, bardzo obiecujące.
Mhm.
Co roku tutaj u mnie
Czyli głównie jeziora przede wszystkim.
głównie jeziora, ale mamy też oferty rzeczne.
Mhm.
Nawet można powiedzieć połączenie, bo w mojej głównej bazie jest dostęp do rzeki fajnej.
Mhm. Tak, byliśmy ją wczoraj obejrzeć. Bardzo ciekawa woda, czysta, klarowna, fajnie tak płynąca rzeka.
No.
I tam też sporo właśnie dużych szczupaków się łowi, z tego co słyszałem w tej rzece. Może jeszcze będzie czas w najbliższych dniach, żeby tam popłynąć, coś ponagrywać. Także rzeki też wchodzą w rachubę. No jeśli chodzi o drapieżnika, to przede wszystkim okoń, szczupak, sandacz. Tak jak już tutaj wczoraj sobie, słuchajcie, zrobiliśmy rekonesans taki tak zwany w koło domu. No to mi się udało pierwszego dnia zaliczyć tak zwaną karetę. Cztery gatunki różne ryb jednego dnia. Były jazie, były ogromne ilości fajnych okoni. Były szczupaki, co prawda bez jakichś takich wielkich kabanów jeszcze, muszą troszeczkę <laughs> podrosnąć, żeby je pokazywać. No i sandacze też gdzieś się tam udało trafić, takie sportowe. Łódki, Tomek, też masz do dyspozycji dla wędkarzy tutaj przyjeżdżających do ciebie. Co ciekawe, słuchajcie, Tomek trzyma wszystkie łódki na plaży, tak po prostu są wyciągane na plażę i sobie stoją. Nikt tutaj nie ma prawa, czy jakby nawet się nie martwi o to, że coś może zniknąć. To jest ciekawe, co nie? Ja też wędki.
Nigdy nie było przypadku od 3 lat, żeby coś zginęło. Zresztą rejon jest na tyle, słuchajcie, bezpieczny, że nawet miejscowi mówią, że Absolutnie nie ma się co bać o jakiekolwiek przestępstwa. Co ciekawe, słuchajcie, jest na 3 gminy jeden policjant, który tutaj urzęduje w Överkalix, słuchajcie, taki szeryf, urzęduje 2 godziny w ciągu tygodnia i to jest całość.
Szeryf.
To naprawdę świadczy o tym, że okolica jest bardzo, bardzo spokojna.
Nic się nie dzieje, po prostu ciężko ludzi spotkać na mieście. Te miasteczka wydają się takie, jakby były wyludnione. Oczywiście są zabudowy, auta jeżdżą i tak dalej, ale no zaludnienie jest <clears throat> bardzo małe. Tak spotkać obcych wędkarzy gdzieś na wodzie, to nie zdarza się zbyt często, nie? Szwedzi czasami gdzieś tam się pojawią, czy jakaś ekipa z Polski, ale generalnie można powiedzieć, że presja jest prawie że zerowa na tych wodach, gdzie tutaj operujesz na co dzień. Nie ma, nie? Za dużo.
No znaczy generalnie na jeziorze tutaj głównym, gdzie mam bazę, parę łódek pływa zawsze, jednak są miejscówki, także jeśli się odpłynie powiedzmy pół godziny, 40 minut od bazy, no to są miejsca całkowicie dziewicze, tam.
Ryby przynęty nie <laughs> widziałem.
Tak. No i to nawet sam fakt, że łowi się kilka sztuk szczupaków metrowych jednego dnia, bo były takie przypadki, to wcale nie jest rzadkość.
Mhm.
No to powiedzmy, nie wiem, kilkadziesiąt minut od wypłynięcia z bazy.
Mhm.
No i to świadczy o tym, że jednak ta ryba jest niepokłuta, żadnych przynęt nie zna i to ewidentnie, ewidentnie widać, bo nawet tutaj przy bazie, gdzie jednak troszeczkę mamy już, ten trzeci sezon jest, te ryby może są pokłute już przy samym domku, tak nie biorą agresywnie, że nawet trzeba ich szukać, trzeba ich mocno zachęcać, żeby brały, bo są troszeczkę pokłute.
Mhm.
No to jednak są miejscówki dalej takie, że te ryby są i to naprawdę można pięknie połowić, bo
Mhm. Czyli tak, Tomku, mamy tutaj u Ciebie do dyspozycji łódki na wyłączność, są też domki, kwatery bardzo blisko wody. Słuchajcie, my mamy domek, no nie wiem, 100 metrów może.
może 120.
<laughs> Także można w ciągu dnia sobie spłynąć na lunch, zjeść coś.
Zaczep.
Ryba? Zaczep. Aj. <laughs> Stanęliśmy właśnie na takiej górce, dookoła jest około 10 metrów, natomiast tutaj góreczka taka wychodzi i to taki dość duży blat na 4-5, zaraz go będziemy łowiali. Nie chcę oddać. Trafiłeś jakiś kołek.
Na razie nie. Zobaczymy, co z tego będzie.
Ja jedną gumę też dzisiaj urwałem.
Stara metoda.
<clears throat> Tomku, powiedz nam, jak się tutaj do Ciebie dostać. Są chyba dwie opcje <laughs> w zasadzie, albo lądowa, lądowo-morska,
No,
albo lotnicza. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o drogę lotniczą, to jest fenomenalne połączenie z Gdańska, z portu lotniczego. 2 godziny lotu i jesteście w zupełnie innym świecie. No jednak małym minusem jest podróży lotniczych to, że mamy pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o O wielkości czy ciężary bagażu, jakie możemy ze sobą zabrać. To jest albo bagaż podręczny, ewentualnie bagaż podręczny plus taka walizka 20-kilogramowa, gdzie możecie sobie zabrać wędki, trawelery i sprzęt wędkarski. Ewentualnie jeszcze dodatkowo też można sobie bagaż sportowy wykupić, gdzie wędeczki dłuższe też jesteście w stanie wrzucić. No i jest jeszcze, Tomku, droga lądowa.
Najpierw jeszcze nawiążmy do tej podróży lotniczej, bo to jest bardzo ciekawe, bardzo korzystne.
Mhm.
Słuchajcie, jak mam trzeci rok bazę, gdy goście moi koledzy głównie czy inni dowiedzieli się, że jest takie połączenie, to praktycznie 90%, 95% ludzi lata samolotem, prawda? I to nie jest wielki problem naprawdę z tymi bagażami nawet, bo bagaż 20 kg kosztuje około 180-200 zł.
Tak, tak. Mhm.
Ale pamiętajcie, że niektórzy bardzo często mnie pytają, co z wędkami i tak dalej. Nie trzeba brać żadnych trawelek, bo słuchajcie, jest stary patent, mianowicie wykupuje się bagaż sportowy, który też kosztuje 200 zł, ale tam na przykład jak jedziecie ekipą 5-6 osób, spokojnie możecie sobie wziąć kilka tub PCV, w nie włożyć wędki, zabezpieczyć sobie jakieś tam tak folie, dodatkowo w inne tuby obok nawet sprzęt wędkarski, przynęty, wszystko, ołów, bez najmniejszego problemu, to wszystko, wszystkich tych kilka tub łączycie ze sobą, wiążecie, obwiązujecie, owijacie streczem i nadajecie jako jedną paczkę dla wszystkich Was uczestników całej ekipy, także to jest jednym bagażem.
Mhm. Mhm. Zorganizować się. Mhm. Mhm. Czyli te koszty się rozmywają i to są naprawdę...
Tak, to jest śmiech, to jest 200 zł, macie wszystkie wędki przetransportowane łącznie z dużą ilością przynęt. Także to są bardzo dobre warunki.
Dokładnie.
Mało tego, poza bagażami zwykłymi lotniczymi, gdzie rejestrowany bagaż, tak jak mówiłem, 21 kg kosztuje około 200 zł, to do mnie bezpośrednio można wysłać paczkę.
Mhm.
DPD bodajże ma najtańszą ofertę, za 70 kilka złotych można nadać paczkę do mnie 30 kg. Także to jest jeszcze lepsza opcja.
I sprzęt dojedzie, a później docierają wędkarze.
Tak, można sobie
Także opcje są fajne. Słuchajcie, ja już nie pamiętam dokładnie, coś koło 6 stówek zapłaciłem za bilet lotniczy wraz z bagażem rejestrowanym. Spakowałem się w całości, wziąłem wszystko, co mi było potrzebne, a nawet i troszkę więcej. Jeżeli chodzi o te podróże lotnicze, Tomek, no przede wszystkim oszczędność czasu, co nie? Bo w dzisiejszych czasach no, nie każdy może sobie pozwolić na takie długie wyjazdy, długie, długie podróże.
zdecydowanie.
Natomiast wsiadamy w samolot 2 godziny i jesteśmy w wędkarskim <laughs> raju, można by powiedzieć.
Tak, zwykle wędkarze chcą też zobaczyć sobie po raz pierwszy, jak jadą do Laponii. To jest ciekawe zobaczyć tą całą Szwecję, bo to się jedzie od Nynäshamn koło Sztokholmu 1100 km do mojej bazy.
Mhm.
Pierwszy raz jest ciekawie.
No właśnie, czyli tak, jeszcze wchodzi w opcję Przeprawa promowa z naszego wybrzeża do Szwecji i później autem do Ciebie 1100 km, tak?
Tak. Generalnie z Gdańska promy Polferisem do Nynäshamn, to najczęściej jest praktykowane u mnie.
Mhm.
18 godzin taki prom płynie. Też jeśli chodzi o całą ekipę, rozkładają się koszty, też wychodzi dość tanio. W każdym razie później trzeba się liczyć z tym, że 1100 km trzeba przejechać jeszcze przez Szwecję.
Długa podróż.
Pierwszy raz się jedzie fajnie, bo słuchajcie, to jest zobaczyć te wszystkie rzeki,
Tak, dziewicze tereny, ta czystość taka przyrody, która jest tutaj dookoła, no to jest w wielu miejscach niespotykana, ta dziewiczość właśnie.
tak.
Więc też fajna przygoda, co nie? Jak to jak...
Ten cały przekrój tych, słuchajcie, rzek, które wpadają z zachodu na wschód do Zatoki Botnickiej, no to rzeki są malownicze mega, prawda? I fantastycznie się to ogląda. Jednak za następnym razem każdy, jak już to widząc chociaż raz, myśli sobie, mam przechodzić tą podróż drugi raz, to ja już wolę lecieć samolotem.
Mhm.
No i tak generalnie to, tak jak mówiłem, w 90%, 95% nawet bywa.
Ale też widzieliśmy busy z polskimi rejestracjami dzisiaj, też jakaś ekipa przyjechała, więc to też jest jakaś forma wyprawy, gdzie można z przyjaciółmi, z rodziną właśnie załadować się w samochód, wziąć sprzętu, ile tylko potrzebujemy i przyjechać na dłużej <clears throat> do Ciebie. Co jeszcze chciałem zapytać? Jeżeli chodzi o łowienie, jak tutaj się rozkłada u Ciebie kwestia sezonu? Od kiedy do kiedy można łowić? No bo to jednak jest północna Europa. Domyślam się, że ten sezon spinningowy może być troszeczkę krótki. Pewnie wiosna przychodzi dużo później niż w Polsce, jak również jesień, zima dużo szybciej się pojawia. W jakich okresach, Tomek, sezon tutaj u Ciebie trwa? Kiedy się zaczyna?
Generalnie praktycznie co roku tak oficjalnie się to zaczyna od początku czerwca do końca września, tak średnio czasem do początku października, tak jak było w zeszłym roku, była piękna jesień.
Mhm. Mhm.
Jednak no co, na początku zacznijmy od tego, że lody schodzą tutaj dość późno, bo w połowie maja, ale praktycznie zajdą lody, często temu towarzyszy temperatura 20 stopni i tak.
Mhm. Okej. Szybko się to odbywa.
I to praktycznie na etapie już topnienia lodów te szczupaki bardzo często mają tarło, także już 20 maja ekipy jak do mnie przyjeżdżają pierwsze, no to już naprawdę można połowić.
Mhm.
Oczywiście jakimś ograniczeniem są temperatury, w maju troszeczkę pod koniec czy na początku czerwca troszeczkę może wiać, nie są takie warunki pogodowe najlepsze, ale to jest kwestia, wiadomo, jak się trafi, jak się trafi.
Mhm. No ale wiesz, na fali szczupak wali, co nie?
Oczywiście.
To każdy wędkarz zna te tematy, że czasami, słuchajcie, im większa fala, większy wiatr i deszcz, tym Te ryby chętniej chcą współpracować, więc to też czasami może być atutem. Natomiast teraz jesteśmy, który dzisiaj mamy? Początek września. Początek września, zobaczcie, pogoda. Dzisiaj chyba jest najcieplejszy dzień z całego naszego tygodniowego wyjazdu, 19 stopni. Jak tutaj wodowaliśmy sobie łódeczki, no to w koszulkach, także jest spoko.
I prognozy fantastyczne na cały tydzień.
I później to masz do kiedy sezon trwa? Kiedy jest, jak nie ma, za zakończeniem?
No tak jak mówiłem, do końca, tak standardowo do końca września można przyjmować, że jest, prawda?
Mhm.
Bo już później różnie bywa z pogodą. Najczęściej te lody pierwsze przychodzą w październiku, ale no już koniec września, początek października, no już są przymrozki w nocy, nie wszyscy lubią w takich warunkach łowić.
Mhm.
To jest kwestia wyboru, kwestia wzięcia ryzyka ewentualnie na siebie, prawda?
Tak.
Także najbardziej sugeruję łowić, wybierać daty od początku czerwca do końca września, to śmiało można przyjeżdżać.
Mhm. Słuchaj Tomku, a jeśli chodzi o pozwolenia wędkarskie, jak to się tutaj odbywa, jak można nabyć, czy też jeżeli chodzi o koszta, jakbyś mógł przybliżyć, czy to są jakieś zezwolenia jednodniowe, tygodniowe, czy sezonowe?
Mhm. Można kupić licencję i na dzień, i na cały tydzień, i na cały rok. I to jest dość śmieszne, że słuchajcie, na 2 tygodnie, jeśli mamy kupić licencję, to lepiej kupić na cały rok, bo to wychodzi wtedy taniej, prawda? Koszt licencji dziennej to jest około 50 zł.
Mhm.
Licencja tygodniowa tutaj u mnie na zbiornikach głównych to jest 400 koron, czyli około 160 zł w tym momencie.
Mhm.
Także wszystko bardzo sprawnie się robi intuicyjnie przez internet, nie ma najmniejszych problemów, szybko się licencję wykupuje, kartą płatniczą się płaci, także wszystko jest sprawnie.
Tak, my tutaj wykupowaliśmy z chłopakami już na kwaterze, to dosłownie trwało kilkanaście minut, <clears throat> więc to jest fajne ułatwienie. No i jak na takie wody i takie możliwości, gdzie mamy szansę na złowienie ryby życia, to wydaje mi się, że koszty są znikome. Jeżeli chodzi o kontrole w ogóle jakieś odbywają się, to coś takiego? Jest jakaś społeczna straż rybacka <laughs> czy coś?
No, generalnie no niby jest, prawda? Trzeba na to uważać, ale bardziej bym sugerował się tym, że miejmy na uwadze to, że Szwedzi bardzo są ufni w stosunku do nas, wędkarzy, że robimy to wszystko zgodnie z prawem.
Mhm.
Jednak lubią sobie obserwować przez lornetki ze swoich domków, czy wszystko robimy zgodnie z prawem, czy...
Aha. Lepiej nie nadwyrężać tego zaufania, zwłaszcza, że to...
Tak.
A powiedz mi tak ogólnie, jak Szwedzi też łowią? Dużo spotykasz Szwedów tutaj nad wodą?
Po pierwsze bardzo małą, a po drugie to są tak, na takim poziomie jest ich wędkowanie, że naprawdę to jest, <laughs> no Polacy się z nich, można powiedzieć, śmieją wręcz. No to ich łowienie jest na poziomie to totalnie, totalnie amatorów.
Takie amatorskie, nie? Wczoraj mieliśmy okazję się przyjrzeć.
To jest na poziomie dwunastolatków, prawda, którzy zarzucą jakąś przynętę i nawet na 10-metrowej wodzie wrzucą jakiegoś woblera, który schodzi na 2 metry, no i no generalnie no dla nas to jest szok i śmiech, a oni myślą, że w ten sposób nałowią sandacza, prawda?
Mhm. Tak. Ale dają radę. I teraz zwróćcie uwagę na to, jak rybne są tutejsze wody, tak jak kiedyś za czasów mojego dzieciństwa na Mazurach, co nie? Byle gdzie, Byle czym, byle jak i zawsze się coś złowiło. No i tutaj jest podobnie. A jak do tego dołożymy trochę wiedzy, trochę sprzętu, przewodnika wędkarskiego, który pokieruje, podpowie gdzie, co, jak, naprawdę można się fajnie wyłowić. Dobra, Tomasz, to chyba na tyle. Tak chciałem.
Następne pytania się urodzą.
<laughs> Tak, jak chciałem na wstępie z Tobą troszeczkę porozmawiać, żebyś nam przedstawił, o co tutaj w tym wędkarstwie chodzi. Także baza wędkarska największa w północnej Szwecji, Global Fishing. Jakbyście chcieli się dowiedzieć więcej szczegółów, no to oczywiście do Tomka bezpośrednio na Facebooku Tomasz Kultys albo na fanpage'u.
Tomasz, Skandynawski łowca.
Tak jest. Jest dobry kontakt, jest flow, jak to się mówi, jest wiedza, cóż więcej potrzeba do szczęścia. Także my zabieramy się zaraz już za łowienie i przygoda zaczyna się, także subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów właśnie, co tutaj połowimy. Mam nadzieję, że uda się nagrać kilka ciekawych filmów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu, bezpośredni kontakt do Tomasza podlinkuję Wam w pierwszym komentarzu pod filmem. Także co, panie Tomku, bierzemy się za robotę.
Dziękujemy.
Samo się nie złowi.
Tak jest i zapraszam na przyszły rok.
<laughs> Tak jest.